Witam. Sezon pomidorowy w pełni, więc pokażę, jak zrobić przepyszny dżem z pomidorów, który doskonale nadaje się nawet do dań wytrawnych, takich jak feta w cieście filo, gdzie możecie też znaleźć na moim kanale. Ja zrobiłam z takiej małej porcji pomidorów. Najpierw musimy pomidory sparzyć we wrzątku, żeby ściągnąć skórkę, ale ja przed tym sparzeniem zawsze wydubuję te gniazda spod spodu, te takie twarde części, bo potem mi się źle to wykrawa. Wkładamy do wrzątku. Kiedy widzimy, że skórka zaczyna odchodzić, wyjmujemy. Nie musimy tego wkładać do lodowatej wody, robić sobie dodatkowej pracy i tak skórka schodzi elegancko z tych pomidorów. No tak, pomidorki obrane. Będziemy teraz pozbywać się gniazd nasiennych. Wybierajcie pomidory, które są bardzo mięsiste, nie mają dużo tych w środku tej wody i pestek. Należy się tych takich rzadkich części środka pozbyć. W moich pomidorach nie było tego dużo, aczkolwiek dobrze wyjmijcie pestki, bo potem w dżemie nieładnie wyglądają. Ja potem musiałam wyjmować jeszcze pozostałości pestek z dżemu, więc jak zrobicie to dobrze na początku, to później tego nie musicie robić. Pomidorki gotowe. Teraz kroimy pomidorki w dość drobną kostkę i przekładamy do garnka czy do rondelka, w którym będziemy jakby przesmażać te nasze pomidorki. Moja porcja gotowa. Przechodzę teraz do gotowania. Dodaję goździk i laskę cynamonu oraz w moim przypadku ksylitol, ale możecie to zrobić również z cukrem. Skórkę z cytryny i sok z cytryny nie dodaję od razu. Gdzieś tak w połowie gotowania wyjmuję cynamon z moich pomidorów. I oczywiście pamiętajcie, żeby wyjąć wszystkie goździki. Akurat w tej małej porcji moich pomidorków był jeden goździk. Ale jeśli dodajecie więcej, no to wszystkie wyjmijcie. I dopiero gdzieś tak w połowie gotowania dodaję skórkę z cytryny, sok z cytryny i nadal mieszam i gotuję. Słuchajcie, to jest taki powolny proces, jak w przypadku powideł śliwkowych. Trwa to troszeczkę ponad godzinę, trzeba pilnować, żeby się nie przypaliło, trzeba mieć dobry garnek z grubym dnem. I tak wygląda już gotowy, przesmażony dżem z pomidorów. Przekładamy do miseczki i podajemy z ulubionymi daniami. Tak jak powiedziałam, w shortach na moim kanale jest pokazane, jak zrobić fetę w cieście filo i doskonale się do tego nadaje ten dżem. Byłam w greckiej restauracji, właśnie tak podawano dżem.
Życzę wszystkim smacznego i pysznych doznań. O, tak się prezentuje jeszcze na koniec dżemik. I oczywiście życzę wszystkim smacznego.